Hej, z tej strony Emilia, zapraszam na filmik włosowy dzisiaj. Tak jak widzicie, jestem przed myciem włosów i mm, znowu mam żółty pigment na nich, e, którego musimy się pozbyć koniecznie, więc będziemy eksperymentować, jak to u mnie zwykle ostatnio. Będę dzisiaj używała takiego tonera, który ma zniwelować żółty właśnie odcień z włosów blond, więc jeśli um, interesuje Was taki filmik, to zapraszam serdecznie do dalszej części. Można powiedzieć, że jestem już troszeczkę y, starym wyżeraczem, dlatego że robiłam już taki bardzo podobny film, a w każdym razie z tym samym produktem, a mianowicie Matrix Color Sync. I bardzo dużo miałam komentarzy pod tym filmem, za które serdecznie dziękuję, które też y, zainspirowały mnie do nakręcenia kolejnego, ponieważ tamten film był dość specyficzny. Nadal mamy kwarantannę, wtedy ona również była i ja po prostu byłam jakby niejako zmuszona do tego, żeby radzić sobie sama z włosami. I trafiłam na taki toner, tak pokrótce jeśli chodzi o ten film, bo tutaj dam Wam odnośnik do niego. Tam po prostu użyłam tonera, który okazał się bardzo taki szary i w sumie ja byłam rozczarowana, że tak to wyglądało, bo chciałam właśnie uzyskać inny efekt. Chciałam, żeby mój jasny, taki dosyć blond po prostu tylko odzyskał chłodny odcień, a nie zmienił kolor na ciemny. Ale potem okazało się, że ten toner służył mi całkiem nieźle, bo wyrównywał mi jakby odrost z blondem. Fajnie to się komponowało, fajnie to się wypłukiwało. W związku z tym, że było dużo komentarzy, w których polecaliście mi jakieś tam inne kolory, ja również zdecydowałam się po prostu na nie i stwierdziłam, że przetestujemy to razem. I słuchajcie, moje włosy są przed myciem, teraz wyglądają w ogóle już bardzo, bardzo nieładnie. Byłam u fryzjera i niestety ta koloryzacja nie skończyła się jakoś super, nie jestem z niej zadowolona niestety. I próbowałam właśnie, idąc za tymi komentarzami, troszeczkę sama sobie tą sytuację polepszyć i może rozpuszczę teraz włosy, pokażę. Tak jak mówię, one są tłuste po trzech, czterech dniach niemycia, więc tutaj szału nie ma. Ale jak widzicie, one prezentują się tak. I teraz um, tutaj zdecydowanie widać rudość i uwierzcie mi, że ta rudość była jeszcze gorsza po wyjściu od fryzjera, niestety. No więc zdecydowałam się na farbę z właśnie z Matrixa, um, która jest, nazywa się S P V. I ją mi właśnie polecaliście na, yy, miała ona nadawać taki chłodny odcień. I ja jestem, słuchajcie, już po użyciu tej farby i niestety mm, tutaj za dużo się nie zmieniło. To znaczy lepszy, lepszy jest efekt niż po fryzjerze, bo te włosy są jakby mniej żółte, A teraz są tłuste, więc wiecie, są teraz ciemniejsze, ale są troszeczkę mniej żółte, ale tak jak widzicie, tutaj na całości przepięknie to wygląda na zasadzie takiej, że teraz one są naprawdę chłodne. Nawet przy tym kontraście one były raz czy dwa, dwa myte, no ale tak jak widzicie, ten kontrast jest fatalny, więc osoby, które się znają, dajcie mi znać, czy ja powinnam po prostu przed użyciem tej farby, bo to już jest farba, nie toner, czy powinnam je rozjaśnić. No i to jest taki szybciutki wstęp, bo już chcę przejść do konkretów, bo chcę przetestować tak naprawdę toner na głównie tutaj ten odrost, no i oczywiście tutaj na, na tą część tak prze, przeciągniemy, żeby efekt był równomierny, więc ym, tutaj pytanie takie szybkie do osób, które się znają. No bo tak jak widzicie, nie pokryło mi to, ym, jakby nie, nie spowodowało, że ten kolor po prostu zrównał się z tym chociażby w jakimś tam niewielkim stopniu. No i będziemy głównie teraz pracować na tym, odroć, na tym odroście. Bardzo bym chciała chociażby zniwelować po prostu tą rudość, ten żółty kolor. To nie musi być takie samo jak to. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że toner mi, toner mi tego nie zrobi. Po prostu chcę zmniejszyć tą różnicę i chcę przede wszystkim jakby ten żółty kolor, taki ciepły kolor przybliżyć do chłodnego, więc mi tutaj chodzi o takie tonowanie jedynie, więc zabieramy się do roboty. Dla osób, które nie oglądały właśnie tego filmu, ja szybko powiem, jak to, jak to działa. E, musimy to nałożyć, podtrzymać e, w tej sytuacji. Ten wcześniejszy chyba był pięciominutowy, ale ja tutaj potrzymam tak z dwadzieścia minut przynajmniej. I do tego w proporcji jeden do jeden musimy po prostu użyć e, taki e, aktywator, taki oksydant, to jest dwa przecinek siedem procent i to mieszamy, tak jak mówię, w proporcji jeden do jeden. Będę nakładała to przy pomocy takiej szczoteczki, tutaj z takim, Jezus, z taką wykałaczką jakby. Przyda nam się też grzebień, no i oczywiście miseczka, żeby to wszystko wymieszać. Także zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądała konsystencja. Chcę to robić dosyć szybko, no bo yy, tutaj będę, będę oczywiście więcej nakładała, w ogóle tego nie będę żałowała. Mam nadzieję, że efekt wyjdzie fajny, bo mam w sobotę wesele, więc yy, chciałabym wyglądać fajnie, a teraz tak jak widzicie wygląda to bardzo, bardzo źle. Zakładam jeszcze ręcznik, bo oczywiście szkoda mi moich rzeczy, żeby one mi się gdzieś tam wybrudziły, więc mm, no cóż. Farba wygląda w ten sposób, ma taki ładny dosyć kolor. A, słuchajcie, zapomniałam, mam jeszcze rękawiczki. To jest bardzo ważne, bo ja będę też masować sobie skórę głowy, bo zauważyłam, że ten masaż, takie wiecie, takie równomierne jakby rozprowadzanie jest tutaj dość istotne i ważne jest to, żeby nałożyć to precy-, no, precyzyjnie, jak precyzyjnie, po prostu nałożyć to, bo wspomnę, ja nie jestem tutaj żadną profesjonalistką, jakby po prostu robię to sama na własny, na własne, na własne ryzyko, ale przekonałam się, że te farby są fajne, akurat ten toner jest bez amoniaku, farba też jest Też jest bez amoniaku. No one ogólnie są bardzo delikatne, więc tutaj się nic złego nie dzieje, przynajmniej ja tak zauważyłam. Ale czy podejmiecie takie ryzyko, to już jest wasza <laughs> decyzja, ja tutaj do niczego nie nakłaniam. E, otwieramy sobie to opakowanie. E, I myślę sobie, że ja na pewno tutaj sobie użyję tak jedną trzecią, bo więcej chyba bez sensu, tym bardziej, że głównie mi chodzi o odrost. Jak coś to dołożę, ale myślę, że tyle powinno starczyć. Czyli samego tego tonera wzięłam tyle. No i tyle samo będę potrzebowała tego aktywatora. Oczywiście tak na oko. Nawet nie wiem, czy nie więcej wlałam. I teraz energicznie połączę sobie te dwie, te dwa, te dwie substancje. Tak wygląda konsystencja po połączeniu. No i teraz będę szybciutko, bo zauważyłam, że mm, on potem jakby oksyduje i zmienia kolor, więc nie wiem, czy to ma potem jakieś znaczenie na, na, na to, jak ta farba się zachowuje na włosach. Więc muszę to zrobić w miarę energicznie i szybko. Zaczynamy. <laughs> Co do kropeleczki. Ale wiecie, lepiej tak. I teraz, tak jak mówiłam, ja sobie te włoski moje pomasuję. Najbardziej mi zależy oczywiście na skalpie, tutaj z przodu i przy przedziałku, ale też zauważyłam, że dość nieładnie wygląda ten tył, czyli tutaj, jak na przykład już zrobię przedziałek, to potem tak ten tył w ogóle jest mega w ogóle e, długi, jakiś taki żółty, brzydko to wygląda. I o ile wiecie, sobie e, tutaj ładnie z przodu zrobię, to potem ten tył też wygląda fatalnie, więc to też trzeba wmasować, zostawić. Ja myślę, że z jakieś dwadzieścia minut spokojnie.
I wrócę do Was już, jak wyschnę, jak po prostu wysuszę włosy. Wtedy będzie widać najlepiej efekt, bo na mokrych też tego nie zobaczycie. Także troszkę sobie jeszcze pomasuję, spłuczę, umyję normalnie głowę i widzimy się za chwilkę. Chwila prawdy. Właśnie wysuszyłam włosy, aż mi się gorąco zrobiło, więc <laughs> ściągnęłam sweter. E, I tak to się prezentuje. Może zanim będę dużo cokolwiek mówić, to Wam zaprezentuję. Fajnie by było tak się pokazać, <laughs> ale nam chodziło najbardziej o tą tutaj przy skalpie część. I jak widzicie, nadal jest ta żółta część, tak? Ta taka ruda część. Mimo zastosowania tego tonera, mm, tylko pamiętajcie, że te włosy u fryzjera były farbowane, nierozjaśniane, więc to też jest chyba inaczej. Ten toner chyba bardziej, tak jak widzę, działa na włosy takie rozjaśniane, ale to też jest pierwsza aplikacja, więc podejrzewam, że przy drugiej, trzeciej będzie ten efekt ładniejszy. Tak mi się wydaje i tak też było przy tamtym tonerze, którego test robiłam, który był zdecydowanie bardziej szary. Tutaj muszę Wam powiedzieć, z mojego takiego punktu widzenia, z moich obserwacji, mnie się to podoba. Nadal nie jest idealnie, nie wygląda to pięknie i, i nie jest super. No wiem, mam tego świadomość, ale mam wrażenie, że chyba lepiej to trochę wygląda. E, jak nawet je biorę, wezmę do tyłu. Będę na pewno używała tego tonera e, częściej, w sensie bardziej regularnie, co jakiś czas i mam nadzieję, że po prostu mi się to zrówna do jakiejś tam następnej wizyty u fryzjera. Nie tego samego, u którego byłam, tylko innego. Myślę, że będę po prostu tutaj rozjaśniała, później ten toner sobie będę sama gdzieś tam aplikowała w domu, bo no musicie przyznać, że efekt wygląda całkiem nieźle. One teraz są takie może trochę bardziej brudne, no ale nie można e, zarzucić, e, że jest to ciepły kolor, zdecydowanie. A tutaj no ciężko było z tego, rude, z tego rudego chyba uzyskać e, taki jak tutaj. Druga sprawa też jest taka, że y, może powinnam ominąć tą część, żeby bardziej to zrównać, bo to teraz się bardziej zrobiło takie szare. Nie wiem, wiecie, nie jestem profesjonalistką, od razu Wam podkreślałam, że to jest tylko taka moja kombinacja, ale drugi raz uświadomiłam się w tym, że tymi farbami czy tonerami rzeczywiście to, jest, to są Wasze słowa, krzywdy sobie nie zrobicie. I też jeszcze na koniec e, polecę coś, co polecałyście też mi. Jest to fioletowy szampon, który akurat pochodzi z Joanny, jest fajny, tylko trzeba uważać, bo jest bardzo mocno napigmentowany.
I on właśnie przy takim regularnym użyciu również wypłukuje te żółte pigmenty i rzeczywiście odświeża kolor blond. Także ja też na pewno będę go stosowała właśnie teraz i myślę, że te włosy przy którymś tam razie będą wyglądały dużo lepiej. Więc wydaje mi się, że próba jest udana, nadal nie wygląda to cudnie, wolałabym, żeby było to... Już nawet nie mówię, że całość, żeby wyglądała tak, tylko po prostu, żeby było mniej chłodne, ale i tak uważam, że jest dużo lepiej w stosunku do tego, co było na początku tego filmu. Dajcie znać, jakie są Wasze odczucia. Mam nadzieję, <laughs> że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę i jeśli nie subskrybujecie, to zachęcam, bo przestałam się chyba bać eksperymentować, oczywiście bez przesady, ale zyskałam większą taką pewność siebie, bo widzę, że nie wygląda to najgorzej i tak naprawdę widzicie, to jest efekt moich kombinacji, natomiast e, jestem strasznie rozczarowana w ogóle wizytą u fryzjera, to, że po prostu wróciliśmy do tego momentu, w którym ja już byłam przed fryzjerem. E, I jakby trochę dla mnie to jest dziwne, że, że doszło do, do czegoś takiego u fryzjera, do czegoś, od, od czego ja odchodziłam i o czym sygnalizowałam, że nie chcę mieć rudości, żadnych żółtych pigmentów. No i widzicie. Także jestem trochę rozczarowana i stwierdziłam, że teraz poradzę sobie sama. Nie potrzebuję pomocy. <laughs> No chyba że waszych komentarzy, bo one też dużo mi dają i e, dużo z nich wyciągam. Jak widzicie, również testuję. Nie tak na ślepo i bez pomyślunku, ale rzeczywiście e, chyba zaczęłam kumać, o co chodzi z tymi włosami moimi i, i trochę będę tutaj kombinowała sobie sama. Nie zamęczam Was. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Pa, pa.
Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to. Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to.